Przetarg, wyłonienie wykonawcy miał odbyć się już wcześniej, już to było wcześniej możliwe, ale okazało się, że od samego początku było bardzo duże zainteresowanie ewentualnych, potencjalnych inwestorów i e, musieliśmy odpowiedzieć na wiele pytań. Prawie trzysta pytań zadano. To są pytania wszystkie bardzo ważne, techniczne, najczęściej trzeba było na nie odpowiedzieć, no więc trzeba było trochę czasu. W związku z tym e, ten moment otwierania ofert, tak to się nazywa, czy kopert elektronicznie, chcę zaznaczyć, e, no się przeciągał. Dzisiaj okazało się, że jest e, ośmiu chętnych. E, Różnice są dość znaczące, bo od trzydziestu dwóch milionów do pięćdziesięciu ośmiu milionów. Najniższą cenę osiągnęła firma W M W Marek Pestilenc i Wojciech Pestilenc z Parszczyc w gminie Krokowa. Zaproponowano kwotę o jeden przecinek dwa miliona więcej niż to, co my zaplanowaliśmy. I muszę powiedzieć, że to jest dla nas realne.
Oficjalnie pokazaliśmy informację, za jaką kwotę dany wykonawca chciałby to realizować. Mamy tutaj procedurę odwróconą, czyli my występujemy do oferenta, który złożył najkorzystniejszą ofertę, o potwierdzenie warunków udziału, które on deklarował w postępowaniu. Jeżeli te wszystkie oświadczenia, które on potwierdzał, się potwierdzą w dokumentach, które nam dostarczy, oczywiście później przygotowujemy proces związany z podpisaniem umowy i już po podpisaniu umowy również spotykamy się już później z wykonawcą, gdzie będziemy omawiać harmonogram prac i dalszą realizację.
Ja tylko mam nadzieję, że nie będzie ona zbyt długa i że na koniec czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego będziemy mogli otwierać marinę.